Kapłani otrzymują część z ofiar pokarmowych. Oto prawo odnoszące się do ofiary pokarmowej. Synowie Arona przyniosą ją przed Pana, przed ołtarz. Potem wezmą z niej garść najczystszej mąki należącej do ofiary pokarmowej wraz z oliwą jej i z całym kadzidłem, które są na tej ofierze, i zamienią to w dym na ołtarzu jako miłą woń, jako pamiątkę dla Pana. To, co pozostanie z tej ofiary, będzie pokarmem dla Arona i jego synów. Jako chleby przaśne zjedzą to w miejscu poświęconym, na dziedzińcu namiotu spotkania. Nie będziecie piec z tego chlebów kwaszonych. To jest część, którą daję im z ofiar spalanych dla mnie. To są ofiary najświętsze, tak jak ofiary przebłagalne i ofiary zadośćuczynienia. Każdy mężczyzna spośród synów Arona będzie je spożywał. To jest prawo wieczyste dla waszych pokoleń, dotyczące ofiar spalanych dla Pana. Każdy, kto się ich dotknie, będzie uświęcony. Porównaj Księga Wyjścia, rozdział 29, wers 37, rozdział 30, wers 29. Rzecz uświęcona należała do Boga, osoba zaś musiała się wykupić. Inni, wiążąc to z wersem 10, tłumaczą: trzeba być świętym, aby móc tego dokonać.